W naszej współczesnej diecie istnieje luka żywieniowa. 53% dorosłej populacji na świecie przyjmuje suplementy diety, aby ją wypełnić. 97% z nich nie osiąga pożądanych rezultatów. Ogólne kombinacje suplementów to strzały w ciemno. Nasze ciała są różne. Mimo to większość etykiet produktów dostępnych bez recepty nie zawiera żadnych osobistych instrukcji ani wytycznych dotyczących dawkowania. Lepsze zdrowie nie jest uniwersalnym, szybkim rozwiązaniem. Odpowiedzią jest odżywianie oparte na testach. Zasługujesz na to, by wiedzieć, czy Twoje suplementy spełniają swoje zadanie. Nasz naukowy domowy test zdrowia to pierwszy krok. Przed rozpoczęciem dostosowanego reżimu suplementów uzyskasz twarde fakty na temat aktualnego stanu swojego zdrowia i będziesz mógł podjąć świadomą decyzję na temat tego, jakich składników odżywczych potrzebuje Twój organizm. Przejdź do życia w równowadze. Szczegółowe odczyty z testu są przekładane na spersonalizowany plan żywieniowy. Protokół zdrowia Zinzino. Ukierunkowane suplementy omega, odpornościowe i odbudowujące doskonale się uzupełniają, aby wypełnić luki żywieniowe w trzech prostych krokach. Krok pierwszy. Zrównoważenie poziomu niezbędnych kwasów tłuszczowych. Zinzino BalanceOil Plus to całkowicie naturalny polifenolowy suplement diety omega, który wspomaga prawidłowe funkcjonowanie serca i mózgu. Krok drugi. Przywrócenie zdrowia jelit. ZinoBiotic Plus to dostosowana do potrzeb mieszanka 8 naturalnych błonników pokarmowych metabolizowanych w okrężnicy, gdzie wspomagają rozwój zdrowych bakterii. Krok trzeci. Wsparcie układu odpornościowego. Xtend to multiimmunologiczny suplement diety zawierający 23 niezbędne witaminy, minerały i fitoskładniki w jednej kapsułce. Pionierzy spersonalizowanego odżywiania opartego na testach. Dajemy Ci wskazówki do zdrowszego stylu życia. Zinzino, inspiruj zmiany w życiu.